Witajcie kochani na holu, głównie z Lidla, ale byliśmy jeszcze za czym? Na targu. U nas jest taki targ ruski. W poniedziałki, co przyjeżdżają wszyscy, tam różne towary można kupić. I właśnie zajechałam, bo chciałam sobie kupić nowe klapki po domu. Ja chodzę w klapkach po domu. Rozmiar 38, 25 zł. Z moje klapeczki. I przy okazji zobaczyłam, że jedna pani ma fajne rajstopki, fajne składowo. Rajstopki pierwsze dla Wojtusia. Tu jest pupa, tu jest przód. Takie kolorowe paseczki. I tutaj mamy 89. I rozmiar w ogóle pani mówiła, że mnie patrzyła, bo to jest 86, 92, ale widać na oko było, że to na pewno nie jest ten rozmiar. Ale jest 100% bawełny. Nie wiem jakiej produkcji, ale jest 100% bawełny. Tak w środku wyglądają. No troszkę może będą, ale myślę, że będą spoko do przedszkola. Za 5 zł, bawełna. Jak ja oglądałam ostatnio w Pepco i był 100% poliestru, czy tam 90 ileś poliestru. I drugie mam rozmiar 122 na 128, również 100% bawełny, ale już wzięłam getry. No zobaczcie, to na pewno nie jest rozmiar. Tak rozciągają się, ale to bez rozciągania jak najbardziej na Wojtusia będą. Myślę, że będą w porządku. Jak nie, to po prostu będzie miał po domu do latania. Bo no, pani powiedziała, mówi, rozmiary w ogóle mówi nie patrzeć, bo patrzyłam również rozmiar 140 i wydawało mi się, że wielkościowo jest na Wojtusia idealne. A 5 zł nie jest szkoda, dwie pary 10 zł bez problemu. Mówię, na pewno jak będę miała możliwość, to jeszcze kupię, a jak nie, to pokażę mamie, to ona przy okazji tam podjedzie mi i kupi. Jak będą pani się sprawowały. I teraz zaczynamy haul z Lidla. W ogóle u nas dzisiaj jest chłodno, wilgoć i mgła. Bombowa po prostu pogoda w Lidlu. Wziąłem olej 20 parę złotych za 3 litry. To się opłaca. 3 butelki mleka 3,2%, zgrzewkę wody 19. Uj, uj, uj. I dalej. Dwie paczki chipsów. Chipsiki. Fromage. Jeden ten chlebek taki, ja nie wiem jak on się nazywa, jakiś taki zwykły po dwa z czymś, ale Wojtuś go bardzo lubi, więc jak jesteśmy w Lidlu, to zawsze biorę jeden. Dziesiątka jajek.
Udało mi się parę rzeczy złapać z pomarańczową metką. I tu mamy jakąś maseczkę do twarzy Medihel. Do cery zanieczyszczonej, trądzikowej i podrażnionej akurat, bo wiecie co, ja dzisiaj mam... Co? Dzisiaj rano umyłam twarz i powiem Wam, że cały czas czuję, że jest taka tłusta. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje na mojej twarzy. Mam wrażenie, że świecę się i że jest taka tłusta. Dzisiaj wyjątkowo jest taka, wiecie o co mi chodzi. Więc taka maseczka z 8,99 na 4,49. Jedna. Drugą mam niebieską, również z tej firmy Medihel. Rozjaśnia, zapewnia witalność. No dobra. 4,99 na 2,49. I ostatnia żółta to pewnie jakąś z witaminą C do cery dojrzałej, pozbawionej jędrności, suchej, odwodnionej. Z 8,99 na 4,49. I ostatnią rzeczą wzięłam coś takiego z 14,99 na 7,49 i to jest ser Sun Love, maska bąbelkowa z glinką z aloesem. Jestem bardzo ciekawa, pierwszy raz w ogóle widzę coś takiego, więc na pewno będziemy sprawdzać, jak to działa. Mam nadzieję, że jest jakiś sposób po polsku napisany, jak to użyć. Lecimy dalej. Było na promocji, że jak kupimy 3 takie mleka łaciate czekoladowe, to czwarty jest za darmo, więc wzięłam chłopakom. 1, 2, 3, 4. Na pewno się ucieszą. Jeden makaron do spaghetti, bo nie jestem pewna, ale chyba nie mam. Takie naprawdę, wiecie, skromne zakupy były. Dwa razy parówki z szynki, bo było z aplikacją kupon miałam. Tylko to właśnie muszą być 250 gram, więc mam nadzieję, że mi dobrze policzyło. Z pomarańczową metką. Pierogi z serem. Mam dwa opakowania takie. Udało nam się złapać pierogi. Z 5,99 na 2,99. One są do 29 września, 400 gram. Dwa opakowania. Myślę, że to od razu rzucę do zamrażarki. Będę miała na awaryjny obiad i tu będzie, nie wiem po ile jest tu mniej więcej pierogów. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No tak, 12, 13 może jest tu pierogów.
I dobrałam jeszcze takie pierogi ze szpinakiem i serem, również z 5,99 na 2,99 do 29 września, 400 gram, więc taki obiad awaryjny na naszą czwórkę mam. Dwie czerwone cebule, cztery chyba nawet, a nie trzy. Trzy cebule, no te zwykłe. Orzeszki ziemne, smażone, solone. I ostatnią rzeczą, jaką wzięłam, mąka młyńska. I tyle naszych zakupów dzisiejszych. Ja zaraz idę gotować obiad, jest 10:10. Idę gotować obiad. Dzisiaj mam w planach zrobić, właśnie chyba wydaje mi się, że zupkę zrobię parówkową. A jak nie parówkową, to zrobię ryżankę. Tylko nie wiem, czy mam ryż, więc zobaczymy. W ogóle właśnie muszę sobie zapisać, że muszę kupić chyba ryż i kaszę jęczmienną, bo w ogóle żadnych takich zupek nie mam. I muszę kupić... Coś jeszcze miałam dokupić. I zrobię tak, albo zupę ryżankę, albo zupę parówkową. Do tego schabowe, niedługo mąż idzie do pracy. Więc muszę to ogarnąć. Jakieś mu ziemniaczki ugotować i tak dalej. Wojtek jest w przedszkolu, przepisałam go do godziny 17, więc może go dzisiaj odbiorę o 16. Dam sobie trochę luzu. <laughs> Tak, mojego luzu, ponieważ muszę trochę posprzątać. Mam w planach to ogarnąć. Widzicie? Ta szafka mnie tak denerwuje, że ja nie mogę. Po prostu strasznie mnie denerwuje, bo jest wiecznie tak zapchana i wiecznie jest wszystko tak powkładane i muszę to chyba poogarniać. A jeszcze muszę wyjść do banku. I w planach bym chciała dzisiaj poprasować, ale jest u nas taka mgła, jest taka wilgoć, jest taki... Przez to, że jest wilgoć, jest chłodno, to na balkonie mi nic raczej nie wyschło. Więc muszę poprzykładać coś do łazienki, żeby mi coś poschło, żebym do wieczora mogła coś poprasować. Też i tak mam dużo prasowania. No i dobra, i chyba tyle, co bym chciała Wam pokazać. Krótko i na temat. Czy się żegnać?
A może się nie będę żegnać. Może coś dogram, może coś. A jajka jeszcze chciałam iść kupić, tak na targ chciałam kupić wiejskie jajeczka, bo te świeże z Lidla mam do ciasta, a brakuje mi takich jajek zwykłych, takich wiecie, na jajeczniczkę i na inne sprawy. Dobra, nie żegnam się, mam nadzieję, że coś nagram jeszcze, może coś jeszcze dokupię. No zobaczymy, tak? Może to będzie jakiś dzisiaj taki haul, ogarniemy. Bo jeszcze mam haul z Lidla, wróć, z Pepco. Z Pepco, ale jedną rzecz Krystek ma na sobie. A też chciałam Wam przy okazji pokazać, co ma, bo uważam, że jest bardzo fajną rzeczą, bardzo ładną. Więc jak wróci, to najwyżej będę nagrywała. Dobra. Nie żegnam się, widzimy się, mam nadzieję, że później. Witajcie, kochani. Muszę się Wam potłumaczyć, tak, ja wiem. Mieliście haul, miałam oddzielnie nagrać film, ale stwierdziłam, że puszczę Wam jednym ciągiem, żebyście nie czekały, bo ja też nie wiem, nie mam czasu. Zaraz Wam powiem, czemu nie mam czasu. Wiesz, mój oddech, tak? Muszę się trochę odpocząć. Tak. Widziałam już pierwszy komentarz, gdzie ja jestem. Już jedna się pytała, miałam puścić w ogóle, nagrać coś na poniedziałek, nie udało mi się. Dzisiaj mamy środę. Ja to siedzę u Krystka tylko dlatego, żeby włączyć komputer, że jak ja to nagram, to ja zaraz to zmontuję i Wam puszczę dzisiaj, za chwilę. Muszę złapać myśl. Chodzi o to, że od tamtego tygodnia, poniedziałku, zaczęłam pracę. Było to bardzo sytuacja spontaniczna, bardzo z dnia na dzień wyszło to w praniu. <clears throat> Czekajcie. Dobra, niech mi się włącza dalej. Bo w czwartek, będąc na zakupach, spytałam się kierowniczki, czy nie mają jakiegoś wolnego miejsca do pracy. I pani powiedziała, tak, mamy. Mówię, okej. I tak wyszło na spontanie, że w czwartek jeszcze leciałam do lekarza, <clears throat> przepraszam, medycyny pracy podpisywałam, bo to jest do sklepu spożywczego. Podpisywałam medycynie pracy książeczkę sanepidowską. W piątek przesyłałam wszystkie dokumenty, dowiadywałam się, na którą mam przyjść. W poniedziałek zaczęłam pracę. Pierwszy dzień był 10-godzinnym moim szkoleniem, więc wróciłam do domu tak zajechana, Że szok, naprawdę. Powiem, już nawet dziewczyny powiedziały, że już, żebym się tak już nie rzucała na pracę, bo widać, że jestem zmęczona, że już nie do końca kontaktuję, że jest mi ciężko cokolwiek robić i się skupiać na tym. A pozostały tydzień był taki, że miałam środki, czyli od 9 do 17, w piątek miałam od 14 do 22, w sobotę miałam od 10 do 18 i tak mój tydzień tamten przeleciał mi. Cały tydzień, całe 6 dni pracowałam. <clears throat> Przepraszam, mam straszną chrypę. I do tego właśnie w sobotę był wielki boom, jeszcze przed pracą, wielki boom na sprzątanie, na ogarnianie. W niedzielę trochę gotowałam. Mieliśmy w niedzielę jeszcze wyjść. W międzyczasie naszego wyjścia nic nie wyszło, bo się okazało, że Wojtek dostał gorączki. Tak, po prostu. I mój dylemat, no tak, w poniedziałek mam iść zacząć, a on siedzi z gorączką. Ja mam iść na 9, mąż idzie na 6, a Wojtek ma gorączkę. Wiecie co, no po prostu 4 dni przychodził do przedszkola i dostał gorączki na niedzielę takiej i trochę katarku. Więc w poniedziałek o 8:30 jeszcze zdążyliśmy pojechać do lekarza z Wojtkiem. Mąż wziął opiekę na cały tydzień do Wojtka. I tak było, że wieczorami coś tam gotowałam, coś tam ogarniałam, trochę sprzątałam, no bo wiecie, mąż to tak, mąż tak nie posprząta jak ja, a ja lubię jednak po swojemu posprzątać. I co? I zaczął się kolejny mój tydzień pracy. A, w poniedziałek w ogóle miałam wolne, tak? Więc bardzo byłam szczęśliwa, ale wiecie, ten poniedziałek mi minął tak. Naprawdę nie miałam kiedy siąść na spokojnie. Zrobiłam tylko te zakupy, bo w sumie zaraz mój mąż jechał potem do pracy. Potem poszłam odebrać Wojtka i ten dzień mi tak zleciał. We wtorek miałam ambitny plan, <clears throat> że nagram Wam to właśnie zakończenie, ale wymyśliłam sobie tak, że będzie to o 9 wieczorem siądę, Wojtek pójdzie spać, to ja sobie siądę, nagram na spokojnie. A że we wtorek miałam do pracy na pierwszą zmianę, czyli na 6 rano do 14, to wiecie, że ja wczoraj z Wojtkiem zasnęłam u niego w pokoju. Zasnęłam z nim o 9 i obudziłam się grubo po 10 w nocy, jak mój mąż miał wracać z pracy. Dzisiaj również jestem po pierwszej zmianie. Wiem, że do piątku na pewno mam pierwszą zmianę. Nie wiem, co w sobotę będę miała. I wiecie, to jest taka dla mnie nowa sytuacja, bo trochę wracam zmęczona z pracy. Nie mam siły na bardzo cokolwiek robienie.
Trochę muszę i wiadomo, i posprzątać. Prasowanie czeka już od kilku dni, nie wiem, kiedy się zbiorę za prasowanie. No i wiadomo, trzeba im coś jeszcze ugotować, więc jeszcze wieczorami siadam, coś gotuję na drugi dzień. I obawiam się, że pewnie <laughs> znowu o 9:00, jak pójdę do Wojtka, to pewnie znowu zasnę. No, jestem pewna, bo jednak wstając o 5 rano do pracy, żeby zdążyć na 6, na szczęście mam niedaleko. Dzisiaj patrzyłam z czasem, to zajęło mi to 10 minut. Idę piechotą 10 minut, więc nie jest daleko. Ale powiem Wam, że no jestem, tak, muszę się wdrążyć, muszę się odnaleźć w nowej sytuacji. W miarę możliwości jakoś nagrywać, przynajmniej co drugi dzień, albo montować filmy codziennie, a nagrywać nie wiem. No muszę jakoś, tak, ja wiem, muszę, no bo przez chwilę przyszła mi ta myśl, że może jednak zrezygnować z tego YouTube'a, bo jednak nie mam tyle czasu, teraz tym bardziej nie mam tyle czasu, ale z drugiej strony jednak 2 lata, ponad 2 lata poświęciłam, żeby coś zadziałać, coś nagrać. Wiem, że lubicie. Mam nadzieję, że lubicie. I nie wiem, jak to będzie. Na razie nie mówię, że będę zamykała konto, bo lubię to nagrywać. Lubię nagrywać, lubię oglądać dziewczyny, lubię ten mój YouTube. <clears throat> Jaki jest, taki jest, ale go lubię. Tylko że no, muszę się jakoś na nowo zorganizować z czasem, bo na przykład Wojtka przepisałam w przedszkolu do 17, jest 15:30, ja jeszcze siedzę. Obecnie sama, bo Krystek tam wyszedł, mąż jest w pracy, więc 15 minut poleżałam na łóżku, teraz zjadłam, wzięłam sobie, miałam do wyboru zupę albo mięso, wybrałam mięso, wczoraj jadłam zupę, więc dzisiaj pomyślałam, że zjem mięso. Takim sposobem przez tydzień schudłam kilogram już. <laughs> Więc jak tak dalej pójdzie, to ja nie wiem, co ja zrobię ze wszystkimi ubraniami. <clears throat> Ale tak, schudłam przez tydzień kilogram. Specjalnie się przed chwilą, przed jedzeniem zważyłam. No bo w sumie ostatni posiłek jadłam, ostatni. Mój śniadanie w pracy jadłam o godzinie 12, bo wtedy miałam dopiero czas coś zjeść na spokojnie.
Bo mieliśmy jednak troszkę tego roboty. Nie siedzę na kasie i mam nadzieję, że nie będę siedzieć na kasie. Nie chcę siedzieć na kasie. Jak mam być szczera, nie chcę siedzieć na kasie. Też nie chcę wyrażać, nie chcę mówić, gdzie pracuję. Tak? Powiedzmy to, że pracuję w sklepie i koniec tematu. Nie będę wypowiadała się w jakim. Czy to jest Biedronka, czy to jest Lidl, czy Stokrotka, czy inny Lewiatan i te inne sklepy. I Netto jeszcze u nas jest, tak. Nie będę się wypowiadać, w jakim pracuję. No i tak samo nie będę się wypowiadać na temat tego sklepu, nic. Tutaj na pewno tego nie usłyszycie, bo to jednak jest moja praca w tym momencie. Także nie będę się w ogóle wywodzić na ten temat. Dobra, chyba to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, więc napiszcie mi, że gratulujecie! <laughs> Tak, powiem Wam, że tak, szłam pełna obaw, byłam nawet skłonna napisać, że jednak sorry, nie, to chyba nie dla mnie. A teraz po tygodniu stwierdzam, że jest okej, że odnajduję się w tym miejscu, gdzie zawsze mówiłam, że nie chcę pracować w sklepie, ale się odnajduję, tak, jest w porządku, jest za... Nie będę mówiła, jaki jest w sklepie, bo jest, naprawdę jest. No i mam zmiany, tak? Zmiany takie, że ja mam w tym tygodniu pierwszą zmianę, mój mąż ma drugą zmianę. W przyszłym tygodniu będę miała drugą zmianę, więc mąż będzie miał pierwszą zmianę, więc tak naprawdę w tym momencie się mijamy. Wczoraj to tylko coś tam, dwa zdania przemówiliśmy i tak naprawdę powiedziałam, że ja idę spać, a ty rób co chcesz. <laughs> Tak, no niestety. Takie nasze życie teraz jest i no plus tego jeszcze bym bardzo chciała, żeby Wojtek nie chorował, bo na razie obecną mój mąż tylko będzie brał opiekę i ja nie będę brała opieki na dziecko chore. I powiem Wam jedną rzecz. Mój mąż mówi do mnie, że się cieszy bardzo, że w poniedziałek wraca do pracy. A mówię, pytam się, czemu cieszysz się, że wracasz do domu, do pracy? Bo takie siedzenie z dziećmi jest bardzo męczące. Mówię, tak. Mówię, męczące? Wiecie, siedział tylko z dziećmi, męczące, tak? Miał dać leki, z grubsza coś poogarniać, a ja mówię, zobacz, mówię, nawet ani razu, mówię, porządnie nie posprzątałeś. Tak tylko wiecie, z grubsza, tak wytarł kurze, odkurzył. Koniec. Bo tak mu mówiłam, wytrzyj kurze, odkurz, jak będzie trzeba mi umyć podłogę, to ja sobie sama umyję, tak dalej. W międzyczasie łazienkę tam posprzątam, tak dalej. Wiadomo. <clears throat> I chyba raz prasował. Mówię i do męża, mówię właśnie, i zobacz, mówię, a gdzie jeszcze jakiś ugotować obiad? Mówię, bo ani razu nie ugotowany, bo ja gotuję.
Bo byśmy jedli kanapki. <laughs> Takie mało, wiecie. Mówię, do tego odpalić pralkę, poprasować, wysprzątać porządnie, wiecie, to tak się nazywa. Wracając z pracy, ja robiłam zakupy, nie on i mówię, naprawdę jesteś zmęczony siedzeniem z dziećmi w domu. To mówię, czujesz to, mówię teraz, co ja czułam przez 3 lata siedzenia w domu z dziećmi. Nikt mi nie powie, że to jest łatwa robota. Tak trochę przeskakuję z tematu na ten temat, bo to nie jest łatwa robota. A ja teraz cały czas przychodzę i się zastanawiam od poniedziałku, kiedy ja mam poprasować. Bo jak teraz pójdę do przedszkola, to będzie Wojtek chciał wyjść na dwór, a ja się modlę o deszcz, a tego deszczu nie widać, bo naprawdę bym chciała, żeby padał deszcz i żebym mogła przyjść do domu. I nie mówię, żeby posiedzieć, poleżeć, ale choćby właśnie siąść z tym prasowaniem, bo naprawdę mam multum prasowania. Drugie multum mam prania. Na jutro na obiad na szczęście mam, jakbyście się nie miały pomysłu, co na obiad. Ja wczoraj upiekłam wieczorem karczek. Pokroiłam karczek w plasty i upiekłam. I świetnie smakuje z chlebem. <laughs> Ziemniaków już nie jadłam od kilku dni dobrych. Chyba w niedzielę jadłam ziemniaki. Chyba. <laughs> Nie pamiętam. Ale te ziemniaki, które mąż kupił w tamtym tygodniu 3 kilo, do dzisiaj są te 3 kilo. No dobra, może ze 2 teraz. Więc zobaczcie, jaka oszczędność, tak? Mam muchę, tak, łazi mi mucha, lata cały czas. Nie wiem, skąd się ona wzięła tu w pokoju, no ale dobra. No i chyba tyle, co chciałabym Wam opowiedzieć, tak? Dużo się zadziało właśnie takich sytuacji. W międzyczasie właśnie jeszcze, w międzyczasie u nas puszczali wodę w kaloryferach. W łazience nam się polała woda. <clears throat> Na jednym zaworze było gdzieś tam nieźle montowany, tylko chyba był potem okazało się chyba, że przy montowaniu gdzieś tam był jednak uszkodzony i zaczęła w tym miejscu wyciekać woda. <clears throat> Mąż kupił nowy, tam jakąś końcówkę taką. U Wojtka w pokoju pomalowaliśmy pięknie, pomalował mąż kaloryfer. I okazało się, że u Wojtka w pokoju cieknie w 3 miejscach w kaloryferze. I u nas w kuchni również w jednym miejscu ciekło w kaloryferze, więc pan przyszedł tam chyba po 2 dniach. U Wojtusia wymienił kaloryfer na tak paskudny, że już resztką farby mąż malował, tylko z wierzchu kaloryfer.
W kuchni rozkręcili, zrobili, zamontowali i w łazience rozkręcili, zamontowali tą jedną część i zakręcili i wszystkie kaloryfery nam działają. Jak na razie. Dobrze, tylko w trzech miejscach, nie w całym mieszkaniu, bym się chyba załamała, jakbym musiała wszystkie... No, musielibyśmy chyba prawdopodobnie kupić nową farbę do kaloryferu, bo już byśmy nie mieli. A tak to wiem, że u rodziców zostaje trochę farby do kaloryferu. To od nich weźmiemy tą resztkę, taki mąż poprawił Wojtka do końca. Więc takie u nas... Przepraszam, obiad mi się zaczął trawić. Więc takie u nas historie się dzieją. Mam nadzieję, że trochę rozumiecie mnie, że no nowa sytuacja, trochę nowo muszę się nauczyć organizować swój dzień. Bo jak na razie to troszkę wracam zmęczona, zresztą nie wiem, czy widać. Dzisiaj to nawet się nie malowałam, nic kompletnie, jak codziennie jakiś tam lekki makijaż robię, dosłownie lekki. Tak dzisiaj po prostu rano wstałam, mówię, nie, nic nie maluję. Nie, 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 nie. <laughs> To naprawdę nic dzisiaj nie ten. I dobra. Gadu, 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 fajnie, pogadałam to, co chciałam. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że ucieszycie się, że pracuję. Wiecie, przy tych cenach obecnych to jedna osoba pracująca to naprawdę jest bardzo słabo. A tak zawsze będzie na coś. Bo nawet Krystiana zajęcia komputerowe zdrożały niby tylko o 20 zł, ale już, <clears throat> przepraszam, ale już na przelewie to kiepsko wygląda, bo było 140, a teraz wygląda to 160. Wiecie, te 160 to już źle wygląda, jak ma się <laughs> robić przelew. Więc gotówka się na pewno przyda jak najbardziej nam wszystkim i będzie już może z czego zbierać na kuchnię, na remont kuchni. Śmiałam się do męża, że będziemy całą moją wypłatę odkładać na kuchnię, żebyśmy mogli w przyszłym roku zrobić kuchnię. No, mąż stwierdził, że bardzo ambitnie podchodzę do tego planu, że raczej to jest mało <laughs> realne. Ale przynajmniej postaramy się no, jakąś część kwoty odkładać z tego. Właśnie będę zakładać konto oszczędnościowe. Nie, nie będę teraz bawiła się w lokaty. Zobaczymy, jak na koncie oszczędnościowym. Tak, bo lokatę mogę tylko 1000 zł płacić, a na koncie oszczędnościowym będę mogła już na przykład płacić, nie wiem, 100 zł, 200 zł, tak? Wpadła mi, nie wiem, premia. <laughs> Wpadła mi premia 200 zł, przelewam na konto oszczędnościowe i mam nadzieję, że takim sposobem coś tam nazbieram na jakieś początki małego remontu albo i dużego remontu, więc zobaczymy wszystko w praniu. Oczywiście na pewno się dowiecie Jak coś się będzie kroiło u nas, a w tym momencie już myślę, że wystarczająco dużo się nagadałam. Powiem Wam, że chyba było mi potrzeba tego, bo się nagadałam, trochę się pobudziłam, trochę lepiej się czuję. Puszczę, żeby się film zmontował i ubiorę się, pójdę po Wojtka i może jakimś przekupstwem, trochę nieładnie, ale chyba go przekupię i może uda mi się go ściągnąć do domu, żebyśmy nie szli na plac dzisiaj, bo bym chciała coś <laughs> porobić. Naprawdę. Więc kochani, do zobaczenia na następnym filmie. Mam nadzieję, że nagram. Obiecuję, że w miarę możliwości będę nagrywała. I nie piszcie mi, że tak, że albo tak mało nagrywasz. Wiecie, to jest moje hobby. Pamiętajcie, przede wszystkim to jest moje hobby. YouTube. Nie mogę poświęcać czasu na nagrywanie, jak potrzebuję czasu dla rodziny, tak? Więc zrozummy się nawzajem. Nowa sytuacja, nowe życie, zmieniło się wszystko i mam nadzieję, że jakoś to się ustabilizuje, że powoli, powoli będzie do przodu. No bo jednak od dzieci też nie mam jeszcze możliwości wymagania, ej, siądź, poprasuj, tak? No. No rozumiecie mnie, mam nadzieję. Dobra, nie rozgaduję się, bo będę jeszcze tak godzinę gadała. Kochani, do zobaczenia na następnym filmie. Jak Wam się podobało, napiszcie mi komentarz, jakieś słowa otuchy. Tak, dobrze mówię? Otuchy to się mówi? Wiecie, o co mi chodzi. I buziaczki, moi drodzy. Do zobaczenia. Pa, pa!